Jubileusz sześćdziesięciolecia obchodzi w tym roku jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Aleksandrowie. Rocznica była okazją do podsumowania działalności, wspomnień i snucia planów na przyszłość, bo jednostka chce się stale rozwijać. Pomoc w tym zakresie zaoferował wójt Dariusz Woźniak.
Ja zawsze jestem ze strażakami ser sercem i duszą, można powiedzieć. Niezwykle chętnie wspieram wszystkie jednostki na terenie gminy Rusiec. Na terenie gminy Rusiec jest pięć jednostek. No i co jakiś czas tak się właśnie, tak, co jakiś czas tak się właśnie sympatycznie składa, że każda jednostka obchodzi swoje określone lecie. Dzisiaj jesteśmy w Dąbrówkach Kobylańskich, gdzie obchodzimy sześćdziesięciolecie jednostki. Jest to wielkie przeżycie, wielka radość dla jednostki, dla mieszkańców, no i oczywiście dla mnie, <clears throat> bo tak jak wielokrotnie podkreślam, strażacy to wspaniali ludzie. Strażacy, działając zgodnie ze swoim hasłem Bogu na chwałę, ludziom na pożytek, niosą wiele, wiele dobrego. Ja też często podkreślam, że daj Boże, żeby ci strażacy jak najrzadziej wyjeżdżali do tych różnych nieszczęść, do tych różnych dramatycznych zdarzeń, a najczęściej niech się spotykają właśnie na tego rodzaju rocznicach i innych uroczystościach, gdzie mogą wtedy wspólnie biesiadować, czy na zawodach sportowych, gdzie mogą wspólnie konkurować. Natomiast żeby tych różnego rodzaju wyjazdów było jak najmniej. No ale niestety życie nasze jest tak skonstruowane, tak ułożone, że zdarzają się wypadki, że zdarza, zdarzają się pożary, zdarzają się pożary i ci strażacy wtedy wyjeżdżają, żeby ratować tego drugiego człowieka. Jest tak, tak zwana złota godzina, czyli ta, ta, ta pierwsza chwila, kiedy im szybciej dana pomoc dojedzie do jakiegoś nieszczęśnika, tym większa szansa jest na to, żeby ta, ta pomoc była skuteczna. <clears throat> W naszej gminie jest tak rewelacyjnie zorganizowana straż, że są dwa systemy krajowe, dwie jednostki, które w tym systemie uczestniczą. To jest system, to jest jednostka w Rójcu, jednostka w Woli Wiązowej, takie jednostki można powiedzieć, że prawie półzawodowe i trzy jednostki pomocnicze, właśnie między innymi tutaj jednostka z Dąbrówek Kobylańskich, które są jednostkami pomocniczymi, czyli jeżeli potrzeba ludzi, jeżeli potrzeba sprzętu, jeżeli potrzeba transportu, przerzucić z jednego miejsca zdarzenia do drugiego miejsca, to wtedy właśnie tutaj ta jednostka z <clears throat> Aleksandrowa w tym uczestniczy i służy w ten sposób pomocą, pomocą ludziom.
Strażacy z naszej gminy są dobrze oceniani przez komendanta powiatowego. Na słowa uznania zasłużyli też druhowie z Aleksandrowa. I jak zapowiadał starszy kapitan Krzysztof Kowalczyk, nie była to zwykła kurtuazja.
Tutejsi druhowie szkolą się na szkoleniach w komendzie powiatowej. Mam nadzieję, że nastąpi tutaj rozwój tej jednostki w związku z tym, że w tej chwili nie ma jeszcze bojowego samochodu, ale myślę, że jeżeli wójt tutaj pomoże tutejszej jednostce, to jest nadzieja, że będą również brali udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych.
Ta dobra ocena to efekt zaangażowania druhów i rozsądnych rządów obecnego prezesa. Andrzej Nowak prowadzi tę jednostkę od piętnastu lat.
Staram się, żeby ta jednostka no, wyróżniała się jakoś Spośród gminnych wszystkich jednostek. Co prawda jest to najmniejsza jednostka, jaka jest na terenie gminy Rusiec, ale tak jak mówię, no po prostu staramy się, żeby, żeby ta jednostka wszędzie istniała, wszędzie się pokazywała. Staramy się pracować jak najwięcej. Co prawda właśnie teraz, tak jak wójt powiedział, tych wyjazdów jest takich typowo strażackich jest bardzo mało, ale za to staramy się uczestniczyć jak najwięcej we wszystkich uroczystościach gminnych, wszystkie je uświetniać swoją obecnością.
Jesteśmy mali, ale mamy za to bogatą historię, mówią druhowie z Aleksandrowa. Słuchając ich opowieści, nie sposób się z nimi nie zgodzić.
Historia tutaj tej jednostki zaczyna się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, kiedy to kilkunastu mieszkańców naszej w zasadzie sołectwa, bo tutaj są dwie miejscowości, Aleksandrów i Dąbrówki Kobylańskie, zawiązali Ochotniczą Straż Pożarną. No były to czasy trudne, ponieważ jeszcze nawet tutaj nie było wtedy elektryczności, więc trzeba było wszystko organizować od, no, od zera. Nie było strażnicy. Po kilku latach znalazła się osoba, która darowała pewną działkę i na tej działce pobudowano strażnicę, ale wcześniej Wojewódzka Straż Pożarna w Łodzi podarowała nam tutaj wóz konny z motopompą ręczną i on służył, tylko że nie było dla niego garażu. Po kilku latach, po czterech latach wybudowano pierwszą strażnicę i odbyła się uroczystość no, otwarcia tej strażnicy. Natomiast następne lata to taki czas zbierania środków na rozbudowę tej strażnicy i dopiero dwadzieścia dziewięć lat od rozpoczęcia działalności wybudowano taką profesjonalną strażnicę i odbyło się otwarcie tej strażnicy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Od tej pory no, ta strażnica pełniła taką funkcję mm, lokalnego miejsca zabawy. Odbywały się tutaj zabawy, festyny ludowe, yy, wesela i różne uroczystości okolicznościowe. Sytuacja zmieniła się yy, dopiero tak naprawdę wtedy, kiedy yy, do, wybrano zarząd i na czele zarządu stanął yy, tutaj druh Andrzej yy, Nowak i rozpoczęły się inwestycje w naszej strażnicy. Przede wszystkim tutaj no, zakupiono samochód. Pierwszy samochód był to Żuk, taki troszeczkę z demobilu, ale jednak już był to samochód, nie pojazd konny. A na pięćdziesiątą piątą rocznicę założenia naszej straży ufundowano tutaj nam samochód marki Mercedes, który jest dzisiaj samochodem zabezpieczenia dla wszystkich straży w naszej gminie. No i dzisiaj dożyliśmy tutaj wielkiej uroczystości sześćdziesięciolecia.
Tyle historii, wracamy do teraźniejszości, a ta stawia konkretne wyzwania. Jednostka z Aleksandrowa ma swoje potrzeby, niektóre wydają się dość pilne.
Samochód niedawno żeśmy dostali, służy on bardzo dobrze nie tylko nam, ale i również dzieciakom, dlatego że mamy samochód, jest to samochód Mercedes bus osobowy, ośmioosobowy. W tej chwili, jeżeli nie, my go nie potrzebujemy, on po prostu dowozi dzieci do szkoły, także jest wykorzystany maksymalnie, jak jest to możliwe. A naprawdę mamy taką dużą potrzebę, żeby ukończyć remont strażnicy, dlatego że włożyli żeśmy olbrzymie pieniądze, bo jest to w granicach dwustu tysięcy w salę O S P. Ona wewnątrz już praktycznie wygląda bardzo dobrze, świetnie, brakuje tylko takiej, no, takiego dopieszczenia, takiej końcóweczki, powiedzmy no, kilkunastu tysięcy złotych, żeby to zaczęło funkcjonować. Już naprawdę mieliśmy bardzo dużo chętnych na organizowanie różnych imprez okolicznościowych, no ale niestety jest tak jak jest, nie zawsze się to wszystko da pogodzić i, i ten remont nam się troszeczkę przyblokował, ale myślę, że w następnym roku wójt mi tutaj obiecał, że zrobimy otwarcie oficjalne sali.
Czekamy więc na zakończenie prac remontowych, a czekamy wraz z mieszkańcami, którzy na niedzielny festyn przybyli w dobrych humorach. To znak, że miejscowi strażacy cieszą się sympatią i uznaniem. Gratulujemy jubileuszu i aby następny odbył się już w nowej sali.
Lecz ten pan w oczach miał łzy prawdziwe. Ten sznur leciał w kupal z piwem. Pachniał bez dziewczyn w całym kraju. A on tak wciąż trzymają bądź w ganiu. Baju, baj, baj.